Od telewizora, który możecie lizać, aby poczuć smak tego, co widzicie, po rapera Matę, którego muzyka wybudza nawet ze śpiączki. Zapraszam Was na kolejne zestawienie 10 najciekawszych newsów tygodnia. Numer 10. Japoński profesor opracował prototyp lizalnego ekranu telewizora, który potrafi imitować smak różnych potraw. Intrygujące urządzenie bazuje na 10 różnych smakach, które rozpylane w odpowiedniej kombinacji i proporcjach tworzą smak konkretnego jedzenia. Powstały koktajl następnie przenoszony jest na ekran za pomocą specjalnej higienicznej folii, aby widz mógł go spróbować. Ciekawe, jakby smakowało TVP Info. Pewnie muchy z całego osiedla by się zleciały. Numer 9. Holenderski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Jądrowego i Ochrony Radiologicznej zakazał ostatnio sprzedaży tzw. antyradiacyjnej biżuterii mającej chronić przed 5G, po tym jak okazało się, że zawiera ona materiały radioaktywne mogące uszkadzać tkanki oraz DNA. Czyli generalnie robić dokładnie to, co według foliarzy miałoby robić 5G i przed czym chcieliby się uchronić. Numer 8. Żołnierka z kraju, którego nazwy z powodu algorytmów trochę boję się wymawiać, została aresztowana, ponieważ podczas służby przyjęła oświadczyny. A żeby było zabawnie, oświadczającym się mężczyzną był inny żołnierz, który jednak nie poniósł za to żadnych konsekwencji. Kobieta otrzymała wiele wsparcia zarówno od internautów, jak i celebrytów, jednak już od tygodnia niezmiennie pozostaje za kratkami. Numer 7. McDonald's w Chinach w kilku swoich restauracjach testuje właśnie rowerki treningowe, mające pomóc swoim klientom utrzymać dobrą formę. Jeśli tak martwią się o zdrowie, czyż nie powinni w pierwszej kolejności zamknąć swoich restauracji? Jak żartują internauci, lol, musiałbyś być na tym rowerze 7-9 godzin, aby spalić zaledwie połowę posiłku. Inni porównują te innowacje do jednego z odcinków Czarnego Lustra. Pomijając jednak kwestię ćwiczeń, rowery mają też promować zieloną energię, umożliwiając wam podładowanie swojego smartfona. Numer 6. Uniwersytet Stanowy Iowa ogłosił plany wydrukowania w 3D całego osiedla mieszkaniowego. Gigantyczna drukarka 3D dozująca beton już w ciągu kilku dni może zbudować cały dom. Projekt ma na celu stworzenie przystępnych cenowo mieszkań na obszarach wiejskich w stanie Iowa, szczególnie w miasteczku Hamburg, które poważnie ucierpiało podczas powodzi w 2019. Numer 5. Czuliście się kiedyś zawstydzeni, musząc stawać na wadze u lekarza? Pewna strona internetowa zajmująca się ciało pozytywnością postanowiła rozwiązać ten problem i stworzyła darmowe kartki dla pacjentów, którzy nadto stresują się, kiedy lekarz prosi ich o wejście na wagę. Na kartkach napisane jest: proszę mnie nie ważyć, chyba że to naprawdę medycznie uzasadnione. Jeśli naprawdę potrzebują Państwo mojej wagi, proszę powiedzieć mi dlaczego, abym mógł wyrazić zgodę. Po drugiej stronie natomiast kilka wyjaśnień, M.in., że większość problemów zdrowotnych można rozwiązać bez znajomości wagi pacjenta lub skupianie się na mojej wadze mnie stresuje, co nie jest dobre dla mojego zdrowia. Numer 4. Cud w jednym z warszawskich domów. Pewien młody chłopak wybudził się z wielomiesięcznej śpiączki farmakologicznej, słuchając piosenki Maty, Żółte flamastry i grube katechetki. Przypadek czy nie, Mata postanowił sprawić mu jeszcze jeden prezent i odwiedził chłopaka podczas świąt Bożego Narodzenia, aby wręczyć mu swoją płytę i zrobić pamiątkowe zdjęcie. Numer 3. Władze Nowego Targu, miasta o jednym z najgorszych zanieczyszczeń w Europie, wpadły na rewolucyjny sposób, jak obniżyć stężenie rakotwórczego benzoapirenu w swoich pomiarach. Otóż stację badającą powietrze przeniosły one z centrum miasta w zupełnie inne, czystsze miejsce, w którym według specjalistów z dużym prawdopodobieństwem jakość powietrza będzie lepsza. Oczywiście oficjalny powód przeniesienia był zupełnie inny, a mianowicie budowa placu zabaw oraz ekologicznej ścieżki edukacyjnej. Numer 2. Producent chipsów Lay's wypuścił właśnie swoją własną wódkę, co ma trochę sensu, biorąc pod uwagę, że jednym z najpopularniejszych składników wódek są właśnie ziemniaki. Wódka Lay's robiona ma być z dokładnie tych samych prawnie zastrzeżonych ziemniaków, co ich chipsy. Póki co cały nakład 1300 butelek rozszedł się w mgnieniu oka. Numer 1. 47-letni mężczyzna z Mazur aż tak bardzo nie chciał płacić alimentów na dzieci, których narobił swojej kobiecie, że przez aż 7 lat wolał już ukrywać się w prymitywnej ziemiance w lesie i żyć w niej jak karaluch. Dopiero ostatnio warmińsko-mazurscy policjanci natknęli się na jego schronienie kilkaset metrów od drogi w głębi lasu. Okej, tym ukrytym jak ściągi w skarpecie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Zapraszam Was również na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!